Elo, żelo. Jestem już, oficjalnie już jestem. Siema, oficjalny info. Idziemy grać w SCP. Godzina kontentu SCP, potem nie wiem, co jak będą ludzie, to zagram jakąś gierkę pod gówno. I potem mam jakiś horrorek ogarnięty, żeby sobie pograć. Może się z tego zrobi film jako formę odcinka tak zwanego, wiesz o co chodzi. Czekaj, już się pokazuję, muszę się znaleźć, gdzie jest ta kamerka, o. Siema. Gramy. Gramy, gdzie gramy? Gramy na polskiej społeczności, nie? Tak, gramy na polskiej społeczności na pewno. Jeszcze nie wiem, który serwer, zaraz będę się dopytywał, gdzie moi kochani koledzy nie mają bana. Bo tak jak już powiem, nie będę dzisiaj grał sam. Zebrałem z sobą parę osób, które będą grały razem ze mną. Co, no godzinkę spogramy i wypierdalam, nie? Trzeba odbębnić godzinkę. Typu SCP, dobra. Czekaj. No on, że...
Ej, ej, ej!
Co?
Wy nie włączaj czatu, bo ziomek n-wordami spami.
Nie rzucam, nie odpalam czatu.
Co za legenda.
Ja wyciszyłem tych graczy wszystkich, kurwa, nie...
Co za ciota, co za ciota?
Ej, gość ciotę nawinął, dobra. Co on nawija? <laughs> Dobra, git. A przecież nie wolno cioty podobny. No wiemy, że mam bekę. Ale nie bo... Dobra, nie będę patrzył na tego
To jest chyba serwer bez zasad, tak mi się coś widzi. Jak Się puszczają, tak mi się widzi.
Myślisz?
Jezu, mogę tak nie mówić.
Dobra, ja wszedłem, kurwa.
Ale To było tak śmieszne.
Było, to prawda.
Ej, to jest ten cfel.
Daj mi
To jest ten cfel z grafika, którego wyzywałem.
Słyszę, kurwa, jak coś... Dobra, serwer jest pełny jak coś. Tu szafeczka. A ja wezmę latarkę. A to jest człowieku pieróg z Polski. Ja jestem pokojowy nastawiony.
Dobra, Weźcie mnie zawalcie.
Co? A ja jestem skuty? Nie, ja się mogę oddać. Ja się mogę oddać, o, proszę. Oddaję się wam.
Ale panie ochroniarzu, co pan robi? Czy panie naukowcu?
No oddałem się, no co mam zrobić więcej, no.
Nie no, ale panowie, proszę tam się nie, proszę być miły, ja was rozkuję. Proszę bardzo.
Rozkujesz nas? O, dobra.
Jeden. Proszę pana, proszę bardzo. Tutaj panowie są wolni. Kurwa, ja nie mogę was rozkuć.
O, rozkułem się.
No, dziękuję, dziękuję.
Ty, ja tu ktoś przeszedł? Co jest grane? Dobra, trudno, idziemy dalej. O kurwa, to czarny. O kurwa mać! Czeku, ale stres. Esa, zwika, zwika, zwika.
Dobra, zamykaj za mną drzwi, zamykaj za mną drzwi. Ej, spierdalamy, spierdalamy ogólnie.
Zwika, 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 Peugeot, kurwa, uciekaj! Kowalski!
Ja pierdolę!
Ale jest kurwa szpont.
No kurwa, nie uciekniemy tędy.
Dobra, ja jestem dead, nie? Czeku, czarny skóry mnie dotknął i umrę przez to.
Beka z typa.
Albo nie umrę? O kurczę, gamba, ty. Idzie teraz. Dobra, ja idę tutaj. Może się uda. Cud się wydarzy. <gasps> O kurwa, no way! No way! Ale mam kurwa esse. Ale mam kurwa esse, widzowie. Nie jest dobrze. Ty, to był on, czy to po prostu plama zniknęła? Kurczę. Dogadajmy się, co? No, pizda. Kurwa, kiedyś się dało łatwiej go pierdolić. Ale oni nie mają już serwera, im zdech ten serwer chyba, w sensie no zdech. Umarł śmiercią naturalną przez pewnego dżentelmena.
Tak.
Kurwa, dlaczego ktoś tu powiedział od razu słowo? Nie, Murzyn jest okej. Czemu ktoś to powiedział, kurwa, ledwo się zaczęło. Ej, ma ktoś z was może rewolwer?
Nine
Nie.
Mam kałacha.
Psia krew.
Ja idę grać w ej, drop kartę.
Czekaj, idę z jakimiś tutaj cweluszkami moimi.
Jak to się grało, bo nie pamiętam.
O, jest tu Dominika, jest Kornel. Czekaj, to się zmuta na tym Discordzie w miarę, żeby kurwa był dobry dźwięk.
Jest Wiktor.
Wiktor? Czeku, Wiktor Meller?
Co?
Ej, Wiktor, mieszkasz w Świeciu?
Gdzie?
W Świecie, taka wioska w Polsce.
A wiesz, że wiesz, kim jest Józef Bednarz?
Nie.
To ten, to brat Stefana Bandery.
<laughs> No
Mocne.
Gdzie on poszedł?
przecież.
Chciałem go edukować.
No on tu idzie, idzie. On słucha.
Tutaj jest.
On wszystko pięknie słucha.
A wiesz, że oni byli razem na tym?
W Wołyniu.
Na Wołyniu?
Ty, tam ktoś się strzela, czeku.
Tam Bandura ma swój ten pomnik.
Bez kitu, tam stoi taki duży znak stop i pod nim jest napisany box.
A jak Leo ma copyrighty?
Dobra.
Mogę puszczać na SL, czy nie?
A ja nie wiem. Ty, bo jakiś kurwa Joker tu jest.
Nikogo to nie obchodzi.
Ten Wiktor to jest taki Joker. To co, Kornel? Granat?
Zostaniemy najda, czy nie?
Nie mam. Mam, ale to
Tak,
Nie, nie ma
nudne chyba.
zróbmy to.
Friendly Fire.
Zróbmy to razem.
Nie ma Friendly Fire'a? Serio? Dobra, to nie rzucam, kurwa.
No.
Jak tam z poców dojedzie, to jest git.
Ja pierdolę. A rzuciłbym. Nie, no.
Ktoś ma tutaj mniej niż 15 lat.
Tak, ja.
Bardzo ważne.
Pojebie mnie. Gdzie jest mój kurwa kolega?
Słuchajcie go, on jest pizgaty.
Real talk, informacja jak coś. Gdzie jest kurwa Kornel? Gdzie jest kurwa ktokolwiek? Cześć. Ale masz zielone gały.
Szalom.
Widzicie?
Powoli.
Nie, bo ja powiedziałem jakiemuś ziomkowi, że wygląda jak, znaczy, że ma głos jak byłby celony. No i on powiedział, co ty mówisz?
<laughs>
Ej, on umarł!
A czemu kłamałeś?
On umarł!
Kto nie żyje?
Na co on zdechł? Na liczbę!
Ciekawie tam.
Co?
On umarł na liczbę!
Co powiedziałeś?
Dobra, patera. Ja nejda kurwa tam rzucam, może dostanie.
Ale gdzie? Tam nikogo nie ma!
Tam chyba nikogo nie ma, wiesz?
To nikogo nie ma? Nie, no drzwi były.
Tam dosłownie
No.
Drzwi zabiłem drzwi, spokojnie.
nikogo nie ma!
MacGyver.
A no dobra, to się liczy.
A jednak jest!
O kurwa, oszukaliście mnie, oszuści!
Dobra, śmieć mi!
Jesteście oszuści i uzurpatorzy.
Kurwa, z wiatrem!
Otwieraj kurwa te drzwi. A dobra, jeszcze ten jebaniec, dobra, essa. Nie chce mi się kurwa grać, XPP. No.
A, no to fajnie.
Zajebista gierka. O kurwa, lecz, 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 lecz. Dobra, kurwa. Kurwa. Idź teraz. Tu, bo tu nie ma ciała. Ja w to wierzę. All in. God bless America. You are a king. GG. Co to jest? Co to? Co to jest za rakieta, człowieku? O kurwa, ale jesteś szybki. O kurwa! Jezu, ja się wystraszyłem.
A Lisia, ty jesteś furasem?
Donald Trump.
O kurwa. Jest ktoś może z moich tu? Dobra, jest doma. Idziemy z domą, człowieku. Oficjalny szpont.
Siema.
Co za kurwa łazi i zamyka te drzwi?
No właśnie nie wiem. Na pewno nie ja.
Tu jest jakiś cipciuś. Czemu drzwi zamykasz każdemu?
To ma broń!
Który z was łazi i zamyka drzwi każdemu przed piskiem? Proszę się przyznać.
To, który?
Który z nich, kurwa? O kurwa, ty, no znowu ten, dobra. O kurwa, dobra, Eagle, już wiem, że to nie ty. Już wiem, że ty nie zamykasz se. Ja wypierdalam, czeku, on jest taki szybki. Oskar Pistorius, zostaw mnie. Kurwa. O kurwa, ale go ogram, pa. Nie ogarnię, ni chuja. Czeku, nie ma szans, pato. Ale go gram jak ciotę. Elo, żelo. Masz kartę do wyjścia? O, cześć Kornel.
Siema.
Idę z tobą. O kurwa.
O Boże!
Dobra, nie da się grać w to gówno.
Kurwa! <laughs> A, nie mogę na niego patrzeć, obrzydza mnie.
Kurwa. Mnie też.
Nie!
I jeszcze ten drugi jest, no.
Nie patrzę na niego, mam to w dupie.
No jesteś taką kurwą.
<laughs>
Dobrze, zabijcie go, on zamyka drzwi.
O i koniec meczu, kurwa. O chuj tu chodzi w tej grze, kurwa. Dobra, czekaj, ściszam tego Kirka, bo już mnie pojebie, kurwa, z nim. Napierdala mi cały czas. Ileż można. Druga sprawa, kurwa, grać się nie da w to gówno, <laughs> widzowie. Kurwa. Nie wiem, ta zjebana gra może w końcu działać normalnie?
Kręcenie chujem.
O!
Słyszałem.
Dobra, Esa. Jest jeszcze White. White jest kurwa na serwerze, co jest? Dobra, happens. Opa.
Ej, no dobra!
Dobra, leży Esa. Dobra, Esa. O! To jakiś cipsiś, tego oszczędzę. Jakiś ziomek do góry pojechał jak coś.
Tutaj się chowa w kącie. W tym.
Lecę, już go kurwa idę zabić. Esa, gdzie jesteś? A tu. A tu dwóch jest chłopów. Dobra, jeden.
No kurwa.
No nie trafiłem, jestem kurwa taką ciotą. Ej, jestem upośledzony.
I łokieto, i łokieto.
I za każdego killa jest łokieto. No nie trafiłem. Kurwa, zabij go. Dobra.
Ślepy jestem.
Okej. Drugi raz walnąłem go.
Mam go.
Okej.
Dobra, Esa.
Przy drzwiach, przy drzwiach.
O, mam go.
No.
Ucieka, tu jest, tu jest.
Dobra.
Te drzwi otworzył, po co, kurwa?
Misiu, nic się nie odzywasz, nie miałem zielonego pojęcia, że tam stoisz. Komunikacja to klucz, pamiętaj.
No ale no...
Ochroniarz.
Ciastuś.
No, to tylko gierka komputerowa.
Ciastuś.
No nie no, kurwa, ale...
Misiu.
Mówione było.
No nie powiedziałeś nic, kurwa, nie powiedziałeś. Legitnie...
Wina Frycona, moim zdaniem.
Kurwa, twoja jest wina to, że żyjesz z tą Dominiką.
Opal gumę to tak.
Komputer, komputer, pomóż.
Kurwa, będzie mnie jeszcze czeku ten szpącić. Ej, przysięgam, zrób mi ktoś... Nie, nawet nie chcę klipa, ja wierzę w swoją nieomylność. Skurwysyn ewidentnie się nie odezwał, jeszcze się spłakał, kurwa, za to, że drzwi otworzyłem. Bekę mam z gościa, niech czeku wiecie co robi. Niech robi tak. Niech tak, kurwa, robi. Dobra, wiesz co, teraz problem, że jestem Dobra, ja jestem dead chyba, co? Czekaj, może zwikę zrobię szybką. Kurwa! Nie dam rady, kurwa! Nie dało się nic zrobić, widzę, oficjalnie się nie dało. Dobra, kurwa.
Jebać cię.
Czemu mnie jebać?
Bo tak miałem powiedzieć.
No bez ja jebać cię.
Kurwy, nic nie zrobiłem. Ej, ale fajna gierka, czeku, dopaminowa, podobało mi się.
Nie, to była szczura.
Co jebać mnie?
Jebać cię.
Ale za co kurwa mnie jebać znowu? Co ci nie pasuje?
Szczurka zawsze kazać rzeczy jebać.
Tak powiedział.
Ty, a ten ciastek to jest tak przyjebany. Przysięgam.
No trochę fakt. Ta gra nie może być aż taka poważna.
Takim cfelem jest.
O.
Co za poważne gówno. Ale kurwa nudzić się. No to są takie kurwa nudziarze, nie? U kurwa ty. QR code'a mam przy sobie. Dobra, ja wierzę, że to jest obłęd. Ej, takie...
Co to kurwa było?
Fryta!
Co jest? Nie bij mnie, kurwa! Ja pierdolę, zmaczeciował mnie, zostałem tym! Skrakowili mnie! Dobra, ja powiem więcej, kurwa, ja rzucam ta story, to jest oficjalna teoria SCP:SL Spielarbeit, słuchajcie tego. U każdego możesz wejść i sprawdzić profil na tym serwerze. Ciastek jest jedynym, którego nie mogę. Czy to znaczy, że to jest taki ala Virgin Streamer Mode jak w lidze jest? I gość jest po prostu prawiczkiem?
To znaczy, że jest cwelem i tak to jest streamer mode, że jest, masz ten, do not track, że ludzie nie mogą sprawdzić twojego chyba profilu.
Za tym kurwa profilem ciastkiem chowa się 3000 godzin w SCP:SL Spielarbeit i zero dotyku kobiety. Dobra, wszystko już ma kurwa sens. To jest po prostu zwykły prawiczek i perwers. Reportuję go kurwa do moszki. Jak go mogę zreportować? Zgłoś gracza. Gdzie pójdzie ten report?
Byłeś
Szybki disclaimer ode mnie podczas postprodukcji. Proszę kurwa <laughs> nie róbcie tak jak ja zrobiłem w tym momencie. Nie reportujcie kurwa tak ludzi. Jak coś nie można. Dowiedziałem się co prawda po fakcie. I sorry za to. To jest mój błąd. Było to robione czysto w celach humorystycznych i lekkiego podkręcenia sobie kontentu na streamie. Błagam, niech nikt tego nie naśladuje. Nie, od razu mówię, proszę tak nie robić. Zostało to zrobione bez wiedzy o tym, że tak nie wolno. Także mam nadzieję, że sprostowanie, a odnośnie Ciastusia, całość, że tak powiem, sprostowanie jego osoby będzie na końcu materiału. Także proszę, niech nikt tak nie robi.
Raczej tam może do Northwood Staffu.
Ja pierdolę.
No to właśnie to robię. Prawiczek.
Siema.
Prawiczek bez rodziców. Przykro mi. Dwukropek C. Zgłoś oszukiwanie lub na serwera. Error do... A nie mogę, invalid report reason. You may only report cheaters. Dobra, nawet nie mogę gościa zgłosić, kurwa, do Northwoodu. Nie chce mi się, kurwa, już nic robić w tej grze. <laughs> Rekroman lachociąg?
Nie, nie mam. Mam puste kieszenie, szczerze.
Co ty mówisz, kurwa? To jest nieprawda. Kornel, powiedz, że Rekroman nie jest lachociągiem.
Zabijcie mnie, litości.
Co ty mówisz, kurwa? Gdzie on jest tym Kornelkiem?
Ciastko.
No, to jest ten prawiczek, kurwa, ciastek. Niech wypierdala cwel. Ja PD, to niedobrze.
Jechać, kurwa, do babci.
Do ciebie było, chodź.
Albo prosto, albo w prawo.
Dobra, to jest człowieku te no kurwa.
Zostawcie
Przepraszam, spanikowałam.
Jeffa Bezosa.
Czemu Jeff Bezos, co?
No bo...
No bo ona jest też takim oszustem, widać po niej.
Kuleczka
Widać. Dobra, ja ją mogę odeskortować. Chodź, ja biorę ciebie, chodź Kornel, odeskortujemy ją. Bo ja tobie ufam, bo ta reszta napaleńców ją rozstrzela.
Spoko.
Ja jestem w stanie się założyć.
Na niego nie patrz, na niego patrz, nie patrz na niego, nie patrz na niego.
No, ja mówię, ta reszta tych trzech napaleńców...
Myślałam, że mam kulkę w głowie, szczerze.
Ej, a gdzie ty swojego ciotę zgubiłaś?
Tu...
Mówiłaś, że jesteś ciotą.
Właśnie, tu był jakiś cipciuś.
Ej, weź się odkuło mnie.
Co się stało?
Chodź tu, chodź, chodź.
No był.
Dobra, idziemy, chodźcie.
Był, zgubiłam go tak szczerze.
Ej, a chcesz cukierki?
No to beka stypa.
Masz, cukierki przyjaźni.
Czemu ty jej proponujesz cukierki?
Żebyś...
Kolego, ona ma 15 lat do chuja.
To są drogi, to są drogi. Bierz, żuj.
Kolego, ona ma 15 lat, kurwa, uważaj.
Ciekawe, ciekawe.
Spoko, spoko, spoko. Ej, czekaj, 15 lat to legalne, czyli mogę flashować.
<laughs> No, nawet też nie problem.
Flashuję!
<laughs> Kurwa, flash!
Kto do cholery rzucił flesza?
Nie wiem, jakiś cipciuś. Ty, jak cię związać?
Ale ty musisz ją chyba
Sorry, biały ekran.
Dobra, już ją skułem. Skuta, skutę bobo, kurwa, tak Mata się kiedyś nazywał, co za zjeb.
Ale jak jakiś cipcisz to rzucił, a nas jest trzech, to musi być jeden z nas.
No, chyba
Misiu, to rzucił kurwa ten furas lisiasty i poszedł se w pizdu, no przecież wiem, kto to zrobił, spokojnie, się nie przejmuj.
<laughs> Może on się po tobie powiedzieć, że jest pizdą.
<laughs>
Loki jestem pizdą.
Jak nie można, to sorry, misklik. Ła, strzela coś kurwa do mnie! Czy kotek mnie kurwa zastrzelił? No za popierdoleniec. Zdążyłem kogoś zwyzywać, wysłać reporta do Northwoodu, zagrać gierkę SCP, zdążyłem zacwelić.
Zdążyłeś zwalić?
Dobra, zrobiłem praktycznie wszystko, co miałem zrobić dzisiaj. To jeszcze tylko wystarczy najda rzucić do windy i content udostępniony.
To chyba totalna antyreklama serwera, kurwa.
<laughs> Czemu to antyreklama? O czym ty kurwa mówisz?
No, zastrzeliłem na ich serwerze, złamałem regulamin. <laughs> Coś jeszcze, kurwa, więcej.
Kurwa.
Kogo też przecwalił, jeszcze przepedalił.
Osoba... No właśnie.
No oczywiście, ja to powiedziałem wprost, ale...
Trzeba się jeszcze kogoś spytać, czy lubi pedałować na rowerku.
Co tam strzelało?
106 na dole windy.
Bo się poczuł krucho.
Czekaj, też jadę.
Okej, jeszcze są
Czekaj.
Czekajcie.
chuje.
O, wy chuje jesteście, nie?
Jaki żart.
Ej, Dominika, opowiedz żart o Banderze i Janie Pawle II.
Ej, nie słyszę Frystona. A czy ja sobie go wymutowałam?
Jeszcze raz.
Muta dostałem?
Ja też dostałem zmutował.
Zrobisz niepotrzebnego reporta.
Go nie słyszę.
Dostałem muta, kurwa?
Ty jesteś tego świadomy, że tego reporta widzę jak coś. Jeszcze raz zrobisz niepotrzebnego reporta, masz bana.
Dobra, to jest kurwa konfi, dobra, wypierdalaj cwelu.
Jak coś, elo.
Bekam z ciebie.
Ale się wyrobił,
Dobra, czeku, bekam z gościa.
Boże, ciota!
Teraz?
Esa?
I co teraz?
Dobrze, tak oszuście.
Teraz?
Nie słyszę cię, bo oni krzyczą i nie wiem, co do mnie mówisz.
A i co teraz? I co teraz?
Powtórz 3 razy.
Czemu robisz niepotrzebnego reporta?
A jakie to ma znaczenie? Zrobiłem sobie reporta, nie wiem, no kurwa, jest to zabronione?
Ej, Bimo tego słyszysz w ogóle?
No tak,
Czekać.
Ja go nie słyszę.
ponieważ...
No i dokończymy tą rozmowę za sekundę. Za sekundkę skończymy tą rozmowę, poczekaj, jak on mnie zabije już. Ja pierdolę, za kurwa prawiczek. Bekam z gościa. I'm actually zrobiłem niepotrzebnego reporta. Za kurwa trzeciego jeszcze zrobię. Co za kurwa prawiczek jebany.
Jak coś.
Co za kurwa prawiczek jebany i cwel.
Bo po prostu RNG przegrałem.
Dobra. Słuchaj, ja ci powiem tak szczerze. Rozgryzłem go kurwę, zanim się człowieku dowiedziałem, że on ma tu moderatora. Wiedziałem, że to jest kurwa jakaś ciota człowieku ze streamer Morden Virgin 2000 godzin. Co za pizduś. Taką bekę mam z gościa. Widać, że to jest jakaś cipcia.
<laughs>
Bekę mam z typa.
To śmieszne, bo on zobaczył reporta samego siebie.
A faktycznie, bo ja na niego dałem, to jest najśmieszniejsze gówno w tym wszystkim. <laughs> Zapomniałem, że to jego zaportowałem. Dobra, ile kontentu?
Gdyby był kurwą, by tobie ban pierdolił. Docenił się.
Szczerze? To byłoby idealne zakończenie mojej kurwa gry już tutaj.
Ja pierdolę, ale banger.
Też będzie nudno.
Ja nie chcę nic mówić, ale... Ja nie chcę nic mówić, ale ciastek jakoś się żyje i się zespił. Nie wiem, nie żeby coś. Wydaje mi się, że mógł maczeć palce w tym respawnie.
No, nie umarł jako pierwszy. A osoby, które się wyjebały jako pierwsze, dostają respa. Ja z Vivo nie dostaliśmy.
No cóż. <laughs> Dobra, bo jeszcze ktoś to kurwa czeku na serio weźmie. <laughs>
Co ty?
Ja pierdolę.
Ja myślałem, że serio chcesz, żeby mu matka zdechła i całe życie.
Nie powiedziałem tak kurwa nigdy, przestań tak kurwa powtarzać.
<laughs>
Jesteś pojebany, chuj tak mówisz, kurwa głąbie.
Ja tak to zinterpretowałem z twojej strony.
Ale czy on kłamie?
Legitnie tak nie powiedziałem, nie. Niech jego matka żyje...
Ja i tak powiedział, że tak.
Niech jego matka czeku żyje jeszcze 100 lat.
Piotruś, musisz być.
Jeszcze od razu sprostuję, ostateczne sprostowanie. Wszystko jest w komentarzach, w konwencji humorystycznej. Nic do tego gościa nie mam. To jest oficjalne info, nie znam go, nie mam pojęcia, jak jest prywatnie.
On kłamią się, on by mu na tą
Zamknij się,
To ja mam
twarz.
kurwa, dobra, pierdolę, nie będę kurwa ich słuchał, kiedy spróbuje sprostować to, co chcę powiedzieć.
problem.
Nic do ziomka nie mam, nie znam go prywatnie, może jest spoko gościem. Wydawał się, że tak to nazwę, nerdzik prawiczkiem. Tyle mam do powiedzenia. Szerzę miłość do niego i do jego rodziców. Pozdrawiam ślicznie i całą administrację serwera, bo nie dostałem za to bana. <laughs> A odnośnie reportaż za chuja nie wiedziałem, <laughs> że nie można. Kurwa jebany moszka.